Tak jest.
Nie, nie, nie.
Bo ktoś tam kurczę napisał tego ostatnie miejsce.
Nie umiem tu ogarnąć tych kurwa live'ów.
I jeszcze zaliczyli.
Tak.
Z tego pełno.
To kurwa dajcie znać, czy nas słychać, widać, bo tu jest taki kurwa bandżaj, że tu chuja nic się nie ogarnia w ogóle.
Nie denerwuj się. No i kałacha wychodzili tak wymienić sobie
Jedziesz następnym razem, to skontaktujcie się i zadzwońcie do mnie. Pojedziemy tam na tą Mariacką, jakieś panny sobie poznacie. Jak nie macie teraz, tamtego świra i w różnym wieku tam teraz. Trzeba troszeczkę być cierpliwym, porozglądać się, później sobie gdzieś właściwie usiąść, zagadać.
Ogólnie dajcie znać, czy jesteśmy na żywo, czy was słychać, widać. Dajcie znać jakiegoś tego.
Nie mógł mi powiedzieć.
No kurwa jakieś wiadomości, nie? Bo my tu chuja ogarniamy za przeproszeniem.
Ale fajnie wyszedł.
Jest dobrze i będzie ciepło. To bez okularów.
Dobra, jest innej beczki, coś tam widać już słychać. Ale pionowo, czekaj. No tu jest ogólnie Marecki, pijak wstrętny. Tylko mówię, nie wiem, co tu się kurwa nagrywa, nie?
Co się nagrywa?
A nie musisz na nim.
Aha, to alkoholik. No to Marecki jest alkoholik, nie? To czeka, bo tu widzę, jest kurwa 7 ludzi. Dajcie znać, co tu jest, bo widzę, że jest Marecki z innej beczki, a reszta?
Poprzedniego filmu jednak nie będzie.
Shut the fuck up.
O ludzie. Damian, to ty będziesz miał problemy, nie ja.
Z czym?
Z tymi gościami.
Którymi?
No nie możesz to tak udostępnić ich wizerunku. Bez ich zgody.
Ale komu?
Co, YouTube'owi.
A to się płaci coś, jak to udostępnia dla siebie?
To znaczy, powiem tak, jak gość się ktoś zażąda,
O jest, czekaj. Bo jest Marecki, jest z innej beczki, jest Peter wokół sportu.
jak ktoś się zażąda ten,
No kurwa, kto ci tam... Że kurwa, ty pokażę, no ja pierdolę. Nie spierdalają mnie.
no już jest ten.
Co?
Jak się zażyczył, że nie możesz pokazać, nie możesz.
No mogę.
Nie. Chyba że to jest impreza masowa, a to nie jest.
Ale jestem w pracy i chuj mogę.
Nie jesteś w pracy.
No to jest Marecki, kurwa. Mu się coś tam napierdala w głowę.
Tak.
No.
Oj, mama.
Ja dzisiaj miałem rozmowę także.
To też?
Wziąłem się z kamerą, taki dzień do większy dzień.
Kurwa, czapka mi spadła.
I właśnie na przystani, to ja to nie rzucił, bo mi to nagrywał.
Dobra, idziemy się kurwa bawić. Tu się kurwa ludzie na mnie jakoś dziwnie patrzą, ale chuj z nimi. Uj z nimi.
Którzy?
No tam za tobą.
Nie, nie przejmuj się.
A my się nie przejmujemy. Ja za chwilę tu wbijam do o... Czekajcie, bo muszę to obrócić.
Tu masz
Kurwa, jak to jest. O!
Już nagrywa.
Tu Marecki mnie tu wbijam do tych kurwa. To nie nagrasz mnie.
Gdzie? Gdzie? Który?
No tam.
Weź mu powiedz, żeby cię nie nagrywał.
Dawaj.
Nie wejdziesz.
Jak nie wejdzie?
Nie wejdziesz. Za wysoko jest.
Tak? No ale nagrywaj to kurwa.
A co robię?
No chuja wali.
Co on tu żeby jego nagrać?
No nagrywam także.
To jemu smakowało, no to polska armia powinni mieć zniżki.
A pracownik cywilny także. No jesteś cały czas nagrywany, no co chcesz?
Przynajmniej pani ma wesoło tutaj.
Nie, nie, już. To znaczy, powiem tak, zjadłem, no ale tu już nie ma miejsca.
Bardzo. Jakby była możliwość tak, żeby do północy posiedzieć, to bym posiedział, no ale... Co? Stój sobie tam za karę. Przeszedł trochę w tą stronę.
To jest dobre zdjęcie, dobre ujęcie. Nagrywasz?
No.
Co teraz, Marecki?
Teraz? No. A, wyszczuplić.
Dawaj to. Siemanko jest, innej beczki jest. Peter i kurwa jest Marecki, żul jebany wstępny. Tej myślicie, że ja... Czekajcie, bo to nie ta strona. O. Ty się Marecki alkoholik, kurwa. Żulu wstrętny. Te patrzcie. Tu jakieś kurwa siedzą, wam powiem, Karyny, chuj mój. Niech spierdalają. Wisła dostaje bęcki. A chuj z Wisłą, ja pierdolę. To czekajcie, niech się trochę kurwa spadnie, nie? O, patrzcie. I tu jest Damian, kurwa, Pondi Alarm. Kurwa, wam powiem, mokro tu w uj. No ogólnie tu, no tu pani szefowa się tam luka.
Trzymaj się. Dobrej zabawy.
Powodzonka, no hejka. Gdzie kurwa? To przez Mareckiego wszystko. Jakaś inna fontana, no to trzeba Mareckiego tam kurwa wrzucić.
Ogólnie wam powiem, chujnia no. Co tu się odpierdala? Nie wiem, zobaczcie, Marecki kurwa siedzi. Tu laska popierdala z 15 browarami. No ogólnie wam powiem, chujnia. Tu jakiś paździerz się na mnie kurwa patrzy. Legia Warszawa, Legia Warszawa.
To który mecz miał być?
O, Patryka siemanko.
O której miał być mecz?
O 20. Ja to ogólnie wjebałbym się do tego o tu.
No tak.
Sorry. O, jest simulation. Dzień dobry. Zobacz, tu ten Marecki pijak straszny. Zobacz. Tu wszystko chłopyki, nie?
Prawie wszystko, nie wszystko.
Nie no, cześć Adam, siemanko. Nie no, ogólnie chciałem się z nim tu o wbić do tego. To nie ma jakichś kurwa tego. Nie ma jakichś tego, żeby się bić tu. Fontanna, tego, szmego, to ty, wszystko jakieś takie. Patryk, ja dzisiaj trochę też styknięty. Już, bo skończyłem dzisiaj 25 lat. No spoko, Patryk, najlepszego wszystkiego, 25 lat na chuj się patrzysz. Wszystkiego najlepszego, Patryk.
Nie no, ogólnie wam powiem, no paździerz tu jest taki, niby jestem w Czeladzi. O, czekajcie, bo Dagmara do mnie pisze, hejka. Kurwa, gdzie to się tu zmienia? Adam Skylar. Shut the fuck up. No i chuj, nie wiem gdzie to. To czekajcie, bo ja muszę do Dagmarki zapisać.